Będziemy dzisiaj mówić o Fashionable. Byłam tego uczestnikiem przez ostatnie 4 dni. Dzisiaj jest poniedziałek, wtorek. Musiałam trochę odpocząć, żeby Wam powiedzieć, co to jest i po co. W trakcie fashion całego udało mi się nagrać chyba z dwa takie w miarę okej filmy. Niestety bardzo się zawiodłam na moim telefonie, który te filmy robił, ponieważ doświetlenie backstage'u było bardzo mocne i niestety filmy nie oddają w ogóle jakości tego, jak te dziewczyny wyglądały, ale fotorelacji jest masa w internecie, także zawsze możecie zobaczyć. Ja podejrzewam, że jeżeli jakby będziecie miały ochotę, wrzucę Wam fotorelacje, linki do tych fotorelacji na dole, ale wszystko jest na stronie Facebooka Fashionable East. I tam jest wszystko, dosłownie wszystko, a Fashionable, Fashion Able East. I to tyle. Przede mną jest tak naprawdę rozpiska tego, co działo się przez te ostatnie 4 dni. Fashionable to jest impreza stworzona tak naprawdę dla osób młodych, chociaż są tam też duże gwiazdy, głównie dla osób młodych, które zaczynają. Białostocki fryzjer Dawid Mazerski miał tam swój pokaz perukarstwa. No nie ukrywamy, że Dawid jest jedną z najmłodszych osób działających w Polsce a propos perukarstwa i tak samo w Białymstoku no, przebija się on, tak? Jest to bardzo dobry fryzjer. Czwartek miałyśmy też fajny pokaz Anety Popławskiej. Co ciekawe, Aneta w tamtym roku była jako wolontariusz. W ogóle tak, w tamtym roku podawała nam wodę makijażystom, a my w tym roku przygotowywaliśmy jej make-up. Wypuściła małą, małą, ale bardzo ładną kolekcję, Dualizm. Naprawdę, oczywiście wszystko tam wszędzie znajdziecie. Jak jakieś nazwiska się pojawiają, to przeczesujcie później fanpage. O, właśnie. No, Dawid był, miał swój pokaz. Dalej był Michał Starost w czwartek. To jest projektant, który w tamtym roku również miał swoją, wystawiał się na Fashionable. W tamtym roku miałyśmy trochę stracha, bo był jedną z bardziej wymagających projektantów, bo znaczy, no bałam się jego, no ja się bałam z tego względu, że w tamtym roku byłam pierwszy raz, już w tym roku było bardziej na luzaku, bo jako jeden, jedyny projektant ustawił wszystkie modelki w rzędzie, światło miały prosto w twarz, więc widać było wszystko, co złe i dobre. I zaczął nam, jakby to było już 15 minut przed wyjściem dziewczyn, więc już było duże, duże ciśnienie i powiedział nam, że nogi dziewczyn trzeba również poprawić. No, żadna z nas na to nie wpadła wtedy jeszcze. I wtedy był masakryczny pośpiech i tak zapamiętałam starosta właśnie ze względu na precyzyjność, ale też na No, duży stres. O, dyplomatycznie. A w tym roku byłyśmy już na to gotowe, już same to zrobiliśmy wcześniej i w tym roku tak naprawdę poszło jak po maśle, bo make-up był naprawdę w porządku. Na zmianę make-upu miałyśmy 20 minut, co nie było dużym czasem, ale patrząc na to, że miałyśmy 10 makijaży, 10 sztuk osób od makijażu, to było w miarę znośne, a modelek było 25 u Michała. Wiem, że was te detale mało obchodzą. 25 sylwetek, czyli 25 osób. Nie pamiętam, czy tam byli mężczyźni, bo jak byli mężczyźni, teraz mam mniej do malowania, wtedy mam od razu. No i dalej, piąteczek, piątunio. To był, o Jezus, piątku się bałyśmy najbardziej, bo piątek był dniem po prostu, w którym mamy 16:30, 17, 17:30. Trzy pokazy po pół i pół godziny na zmianę sylwety, na zmianę make-upu. To było straszne, no. Nie będę ukrywać, pies mi tyca stojaczek. O, i wziął paragon. Pewnie pójdzie go gdzieś rozszarpać, nie, a ja będę musiała później to sprzątać. Nie idź tu. Nie, sio, sio, sio. Co pół godziny zmiana make-upu. Dzięki Bogu nie było nic strasznego w tych co pół godziny. W sensie nie było nic trudnego takiego, na czym musiałyśmy spędzić tyle czasu, co spędziłyśmy nad make-upem dla Nataszy Pawluczenko. Tak. Dla Hanki spędzał on sen z powiek, bo biedna kleiła rzęsy. Kupiłyśmy linię rzęs w sklepie i na linię rzęs doklejałyśmy pióra, czyli budowałyśmy po prostu mniej więcej do tej wysokości z piór rzęsy. Były one strasznie twarde, dość niewygodne, trzymały się, były bardzo efektowne, ale Hania, ale to było jakby nasz, wiecie, to był jeden jakby fashion star, czyli to był najważniejszy pokaz tego dnia. Basia Piekut, super pokaz, bardzo ładny, oglądałam go, miałam chwilę, żeby wyskoczyć. A właśnie, pokazów my nie, że wbrew pozorom my nie widzimy pokazów. My nie wiemy, co się tam wydarzyło. Przed pokazem puszczamy jedną sobie modelkę, zobaczyć, jak w danym świetle wygląda make-up, czy gdzieś podkręcamy, coś zmniejszamy. I jak jest ok, to my dalej już nic wspólnego, bo wychodzi pokaz, a my bierzemy wolne modelki, które nie idą w danym pokazie i wolne modelki, na przykład grupa B siedzi, czeka na make-up, grupa A chodzi i później dopełniamy resztę, łączymy, bo projektanci wybierają sobie modelki, które u nich chodzą. Ale modelki jakby o tym wiedzą, one tego pilnują. Basia Piekut jest z Białegostoku, to jest polska projektantka. Aneta Popławska jest z Białegostoku, Serafin, o Serafin, na pewno go kojarzycie z Project Runway zrobił bardzo minimalistyczną, ładną kolekcję, taką, no, fashion raczej, no nie? Nie powiem, że każdy na co dzień, ale kolekcja była bardzo ciekawa, widać, że coś mu w głowie fajnego siedzi. I Serafin miał bardzo prosty look. W ogóle przeważało, żeby tak podsumować, przeważała większość, część makijaży glow. Największe dla mnie wrażenie, chyba tak jak patrzę, znaczy make-up najciekawszy to była Anita i Ewelina. To Anita Żmurko-Sieradzka i Ewelina Ziemek. Anita pojechała mocno z makijażem, naprawdę. Robiłyśmy czerwone czoła. Gejszowo, japońsko, biało, czarno, liner, czerwień na ustach, połysk na ustach. Dała też kreację naprawdę. Ja jej zazdroszczę jej wyobraźni, bo moja w jej wypadku naprawdę kuleje wręcz. Podsumowując w sumie może trochę, bardzo jestem zadowolona. Myślę, że nie tylko ja, bo dla każdej z nas jest to jakieś wyzwanie po prostu. Z tego względu, że mało kto pracuje w takim tempie z reguły. No ja jak jadę na ślubny, to sobie tam godzinę do półtorej przeznaczam, ale z tego względu, żeby czuć komfort, no nie? Bardzo dobra organizacja przez BOK, bardzo dużo wolontariuszy biegających cały czas po backstage'u i cały czas możemy do nich zwracać prośby. Mamy z czymś problem, nie mamy na coś czasu, oni nam pomogą. I to było z 5 osób na backstage'u, które były cały czas do naszej dyspozycji. BOK również jakby dla modelki miały w ciągu dnia obiad. My mieliśmy kanapki, herbatę, kawę, ciastka, więc wodę oczywiście, więc takie rzeczy, żeby nie chodzić głodnym. Jeżeli chodzi o projektantów, nie wiem, co oni mieli. Na after, którym byłyśmy w Sawa, miałyśmy open bar i miałyśmy bardzo dobrego grilla i jak już wszyscy poszli, bo bardzo szybko się ten after skończył, to właściciel knajpy zrobił najlepszego tatara, jakiego ja w życiu jadłam po prostu. I co było lepsze, nie dodał tam ani kropli Maggi. To jest to niesamowite, bo to wiemy, co jadamy na mieście, tak? Na mieście tatar z reguły nie jest tym tatarem z luksusowej knajpy, ale ten był wybitny, naprawdę był rewelacyjny. Wracając do podsumowania, któraś z Was będzie miała ochotę, będzie czuła się na siłach wziąć udział w tam najbliższym roku, na pewno dam Wam znać, bo wystarczy będzie tylko wysłać swoje portfolio po prostu dla Hani, tak jak ja się tam załapałam. 2 lata temu do Hani wysłałam maila, bardzo oficjalnego zresztą, jak mi mówiła, ze swoim portfolio, z moją prośbą. Ja po prostu zaoferowałam się do pomocy. No i tak jestem już kolejny, drugi rok. Mam nadzieję, że już będę trzeci, czwarty i będę z Hanką to robiła cały czas.
No i podsumowując, no, fajnie było, nie? Naprawdę fajnie było. Nie wiem, czy to będzie pierwszy, czy to będzie drugi film, bo pierwszy film nakręciłam, ale nie, nakręcę go jeszcze raz. Oczywiście bardzo proszę, macie pomysły na filmy, rzucajcie na dole, naprawdę, żaden kłopot, ja bardzo chętnie, naprawdę bardzo chętnie. Makijażowy na pewno się pojawi w niedługim czasie, z tego względu, tylko że muszę go dopracować, no nie, bo miałam już na niego pomysł, zrobiłam go, ale po obejrzeniu filmu stwierdziłam, że to nie chciałabym, żeby to był pierwszy film, jaki do Was wypuszczę. No, trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się to wszystko udało. I do usłyszenia na pewno następnym razem. Trzymajcie się, no. Do zobaczenia.